Bank Gospodarstwa Krajowego na bardzo wiele sposobów wspiera ogólnie rzecz biorąc rozwój społeczno-gospodarczy Polski. Natomiast skoncentrujemy się również na segmencie małych i średnich przedsiębiorstw i to jest okazja, takie wydarzenie wspierające właśnie ich biznes, ich możliwość nawiązywania dodatkowych kontaktów, ale też poznania ciekawych takich treści, które tutaj w odczytach występują i okazja do takiego, powiedzmy, ogólnego rozwoju.
Myślę, że BGK pokazało w ostatnich latach, jak bardzo dynamicznie się otworzyło na to, co się dzieje w kraju. I bardzo z tego tytułu się cieszę, że te instrumenty są przez różne samorządy, różne grupy gospodarcze stosowane. To są często dość dobre i sprawdzone projekty, pomysły, które są wdrażane na różnych szczeblach. To jest polski kapitał, który my kontrolujemy. Mówimy tutaj oczywiście o BGK, który wpływa na lokalną rzeczywistość, bo posiadanie własnego operatora finansowego do dużych, ważnych projektów potrzebnych, niekoniecznie na rynku, można powiedzieć, usług komercyjnych, bankowych, bym powiedział popularnych, powoduje, że możemy trudne zadania finansować z zyskiem, oczywiście dla banku, bo taka jest zawsze idea, ale przede wszystkim z zyskiem dla samorządu, dla mieszkańców.
Bank Gospodarstwa Krajowego w regionie śląskim jest pośrednikiem finansowym, jeśli chodzi o przyjmowanie wniosków i udzielanie preferencyjnych pożyczek rewitalizacyjnych. Te pożyczki rewitalizacyjne są przeznaczone na odtworzenie zdegradowanej tkanki miejskiej w województwie śląskim. Mogą się o nie ubiegać zarówno samorządy, jak i spółki komunalne, jak i też zwykli przedsiębiorcy. Ideą pożyczki rewitalizacyjnej jest, aby to przedsięwzięcie, które było realizowane, albo przywróciło daną zdegradowaną tkankę do funkcjonowania, albo też zmieniło zakres swojej funkcjonalności. Staramy się być takim centrum kompetencji, gdzie klient nie tylko otrzymuje finansowanie, ale również jeżeli nie jesteśmy w stanie w sposób bezpośredni finansowy pomóc takiemu klientowi, to jesteśmy w stanie wspomóc go naszą wiedzą, gdzie w najlepszym miejscu może znaleźć odpowiednie źródła finansowania swojego pomysłu, swojego projektu.